Witam Was serdecznie, dr Agnieszka Malczewska-Błaszczyk, Instytut EsoPositiv. Dziś kręcimy w plenerze, w troszeczkę niecodziennych warunkach, a wynika to z faktu, że już 2 dni praktycznie pozostały do pełni. Pełnia, która jest we wtorek. Może widać ją tutaj na kamerze, ja ją widzę bardzo, bardzo wyraźnie. Notabene jeszcze takie leciutkie różowe chmurki na niebie. Z nawigacji pamiętam, że to jest taka zapowiedź, że może wiać. <laughs> Ale właśnie, jakby powiało, to może by rozproszyło tą energię Merkurego. O co właściwie chodzi? My jesteśmy jeszcze w tym szczególnym czasie, tak zwanym czasie między zaćmieniami. Pamiętamy, że Nów, który mieliśmy 2 lipca, był bardzo szczególny, bardzo intensywny. Przyniósł nam takie dość mocne może dyskusje, rozwiązania. Ja akurat byłam w tym czasie w Sobótce, także powiem Wam, było mocno, było ciekawie, szczególnie, że jest to miejsce mocy. No i tu jest taka właśnie bardzo mocna specyfika. Wtedy było zaćmienie słońca. Teraz w pełnię mamy znowu zaćmienie księżyca. No i to jest też taki bardzo szczególny czas, bo w zasadzie pełnia jako taka, teraz akurat we wtorek, powinna nam przynosić jakiś taki, no może niekoniecznie spokój, ale jakieś spełnienie marzeń, jakieś takie bardziej ugruntowanie w pewnych kwestiach. A tutaj no ta pełnia może być troszeczkę niespokojna i w ogóle jeszcze niestety do końca lipca musimy bardzo uważać, jeszcze tam na początku sierpnia, bo Merkury jest w tej tak zwanej retrogradacji. Czyli <sighs> tutaj jest kwestia, że może być problem w komunikacji. Pamiętamy, za co odpowiadał Bóg Merkury, boski posłaniec. No i z tą komunikacją mogą być bardzo duże zawirowania. Może być tak, że ktoś nie do końca Was zrozumie, niekoniecznie będzie chciał zrozumieć Wasze intencje. Jeszcze ta pełnia, która ma zaćmienie, to jest to, co mówiliśmy. O ile my sobie w pełni pewne rzeczy gdzieś tam zakładamy, to przy tej pełni musimy uważać, ponieważ kiedy jest zaćmienie, ten obraz być może mocno przyciemniony, my możemy czegoś nie zauważać. Dlatego w tym dniu należy przede wszystkim nie podpisywać żadnych umów, nie, no przynajmniej takich, których dobrze nie sprawdzicie, a i tak możecie coś pominąć.
Druga kwestia, w ogóle wszelkie jakieś bardzo ważne rozmowy, no to czy w związkach, czy jakiekolwiek, to też uważać tego dnia szczególnie na cokolwiek. Ja tu sobie jeszcze rzuciłam karty. Tutaj jest taka sugestia, żeby zwrócić uwagę na pieniądze, zabezpieczyć pieniądze, tak jakby je porozkładać w różne miejsca, w różne inwestycje. Potem mam tutaj kolejną kartę, która właśnie mówi o tych emocjach, żeby panować nad emocjami, żeby one tutaj właśnie z tego naszego raka, który tam też będzie bardzo mocny, tak, księżyc, żeby tak jakby nie spowodowały jeszcze gorszych, jeszcze trudniejszych sytuacji. Poza tym kolejna kwestia, właśnie te sytuacje spięć. Więc skoro my już wiemy, że do końca lipca i jeszcze ten początek sierpnia niekoniecznie są korzystne takie warunki na jakieś poważne rozmowy i że może nam się też coś wymsknąć, to naprawdę uważajmy na jakieś osoby, od których jesteśmy zależne, żeby się nam coś do szefa nie wyrwało, a już szczególnie w samą pełnię, no bo tutaj mamy bardzo duży patronat barana. I co za tym idzie, no to ten Mars, pamiętamy, że jest wojowniczy z tej naszej astropsychologii. Więc żeby nie było tym bardziej jakiejś zaognionej sytuacji, bo tego dnia może być jakaś taka większa kumulacja. Oczywiście też nie mówię, żeby nie iść do pracy, tylko żeby po prostu ważyć słowa, żeby się zastanowić nad wieloma kwestiami. Na pewno tutaj jeszcze tak się patrzę, tutaj wychodzi nam jeszcze jedna taka karta, która sugeruje, że jednak, ale możemy być właśnie troszeczkę czuć się osaczeni, może nas próbować ktoś zdominować. Tutaj bardzo podobna sytuacja była tak samo w Nów. I w ogóle teraz ten czas pomiędzy, tak, pomiędzy nowiem a pełnią. Wielu z Was zauważało, że jest bardzo trudny, że też pewne rzeczy karmiczne się bardzo mocno tutaj akcentują. I dlatego też ta uwaga, ostrożność w zakresie wypowiedzi, w zakresie też sprawdzania różnych kwestii jest bardzo ważna. Także zarówno w samą pełnię, kiedy szczególnie panujemy nad swoimi emocjami i słowami, to również do końca lipca Starajmy się jakoś po prostu w wielu kwestiach wypośrodkować, niekoniecznie głośno wyrażać te swoje racje, bo to i tak nic nie zmieni. To będą tylko jakieś niepotrzebne problemy. Oczywiście nie róbmy żadnych większych zakupów, większych, to znaczy jakichś inwestycji, jakichś ważnych umów, tutaj ze względu właśnie na tego Merkurego, który jest w takim niekorzystnym położeniu. Nie róbmy, no przede wszystkim, no mówię zakupy, umowy, jakieś takie ustalenia, które mogą spowodować uszczuplenie naszych finansów. Także jeszcze tutaj na samą pełnię, bo tutaj tak trochę może skaczemy po temacie. Jak w każdą pełnię oczywiście zapalcie sobie świecę i zróbcie sobie taki rodzaj po prostu medytacji, ale innego rodzaju medytacji. Zastanówcie się, co ewentualnie możecie chcieć zmienić u siebie, co chcecie zmienić w swoim otoczeniu, co wam gdzieś tam u was samych przeszkadza. Zróbcie sobie taką wewnętrzną retrospekcję, zastanówcie się, czy może właśnie macie jakieś kody rodzinne, macie coś, co wam po prostu przeszkadza normalnie żyć, jakieś takie przyzwyczajenia, jakieś wzorce, które powielacie po prostu z różnych takich waszych, no nie powiem rodzinnych przyzwyczajeń, tak? Bo mama coś robiła, babcia coś robiła, no to wy też to robicie i nawet nie macie tej świadomości do końca, że to robicie, a niekoniecznie może to wpływać pozytywnie na wasze życie, bo troszeczkę czasy się zmieniły, mentalność się zmieniła i troszeczkę jest wszystko inaczej. No tak tutaj mi się tak skojarzyło w kontekście tych grup genealogicznych, w których mam przyjemność być, bo jednak ta nasza genealogia i metagenealogia są bardzo mocno powiązane, połączone. Ja oczywiście ze swojej strony również zapraszam na wykłady, zapraszam do Anpolu, zapraszam do Skaryszewa teraz w najbliższy weekend. Oczywiście tutaj jest trochę inna kwestia, bo o ile w sobotę to tam mieliśmy wstęp wolny podczas ostatniego wykładu, to to jest troszeczkę inna sytuacja. Tutaj już trzeba zakupić bilety. I to macie tam linki na stronach, gdzie no jest tam link do wydarzenia. Natomiast ja ze swojej strony przede wszystkim zapraszam Was też na prywatne sesje, szczególnie kiedy nie jesteście czegoś pewni i chcecie, żeby sobie taką sytuację troszeczkę bardziej rozjaśnić. Druga kwestia, taka ważna, właśnie jeszcze jak wykorzystacie tą pełnię.
Pomimo wszystko, w ogóle i w pełni, i teraz na ten czas jeszcze do końca lipca, weźcie sobie po prostu takie, może nie postanowienie, ale może stwórzcie sobie jakąś większą ochronę tutaj na szczęście, bo tutaj też sobie wyciągłam dla tych osób, które akurat otworzą ten filmik, takie przesłanieanielskie. No i tutaj wyszedł nam akurat Archanioł Michał. Jesteś bezpieczny, ochrania cię przed wszystkim, co może ci po prostu zaszkodzić. Także te osoby, które pracują z aniołami, to jak najbardziej mogą się tutaj poddać pod opiekę Archanioła Michała. Te, które pracują z przodkami, pracują ze swoim rodem, to też będą mieć też jakąś rodzaj szczególnej ochrony. Tutaj mogą sobie w tym kierunku. Wszystkie te istoty, z którymi gdzieś tam współpracujecie, niech w tym miesiącu dadzą Wam szczególną ochronę, bo miesiąc lipiec jest miesiącem bardzo trudnym, bardzo specyficznym i właśnie może Was spotkać dużo różnych niespodzianek. Ale oczywiście nie nastawiajcie się na negatyw, nastawcie się, że wszystko będzie dobrze, że wszystko, co się dzieje gdzieś tam jest dla Waszego dobra, że wszystko ma jakiś głęboki sens. I po prostu otwórzcie się na wszystko, co dla Was najlepsze. Także pozdrawiam Was serdecznie. Gdyby były gdzieś jakieś wątpliwości, wiecie, macie kontakt przez Messenger na obydwu, na stronie, na fanpage'u Instytut EsoPositiv Celeste i na moim prywatnym profilu, który no już w zasadzie przestał być prywatny, Agnieszka Malczewska-Błaszczyk. Oczywiście jedno, drugie na Facebooku. Zapraszam również do oglądania oczywiście naszych filmików na YouTube. Pozdrawiam Was serdecznie i trzymam kciuki, żebyście zarówno tą pełnię, jak i cały lipiec mogli sobie pozytywnie realizować pomimo tego układu planet, <laughs> tak można powiedzieć. No swoje rzeczy, swoje założenia, no bo przecież my jesteśmy zdeterminowani i nic nam nie przeszkodzi, tak? <laughs> Także trzymajcie się, do widzenia, do usłyszenia. Może tam ktoś jeszcze zaobserwuje ten księżyc, bo mówię już, ten wpływ dziś jest bardzo mocny, jeszcze 2 dni. No, ten wtorek, mówię, kulminacja. Dobrze, pozdrawiam Was, hej, hej.